Kiedy oceny w szkole już wystawione i praktycznie myślisz już tylko o wakacjach, przychodzę do Was z dosyć szaloną propozycją. Chciałabym zaproponować Wam udział w Olimpiadzie Geograficznej. Jeśli jesteś uczniem szkoły ponadpodstawowej, jest to film dla Ciebie. Posłuchaj, co zrobić, jak się do tego zabrać. Wszystko o Olimpiadzie Geograficznej, do której może przystąpić każdy uczeń lubiący geografię. Wcale nie tylko ten, który ma szóstki z geografii, bo czasami, uwierzcie, że oceny te szkolne nie odzwierciedlają Waszych pasji i zainteresowań. Posłuchajcie. Zatem opowiem o edycji Olimpiady na rok szkolny 2024-2025. Czemu robię to w czerwcu? Jest to taki czas, kiedy ogłaszane są tematy Olimpiady na przyszły rok. W tym roku 24 świętowaliśmy jubileusz 50. Olimpiady Geograficznej. Edycja, na którą Was zapraszam, będzie edycją 51. Dlaczego warto wziąć udział w Olimpiadzie Geograficznej? Uczniowie mówią wprost: wolę startować w olimpiadzie niż starać się o bardzo dobry wynik na maturze z geografii. Jest trochę w tym prawdy. Wynik na maturze z geografii typu 100%, 98, 96 zrobią naprawdę tylko nieliczni. Chociaż uczniowie z mojego kanału i z mojego kursu takie wyniki potrafią osiągać. Część uczniów mówi tak: łatwiej jest zostać laureatem olimpiady i mieć stówę z matury z geografii, niż faktycznie zdać maturę tak dobrze i dlatego w olimpiadzie geograficznej startują. Oczywiście poprzez ten start w olimpiadzie, niezależnie jaki osiągniesz wynik, poznajesz praktyczną stronę geografii. Tak jak na swoim kanale staram się, żebyście pokochali ten przedmiot, tak jestem pewna, że poprzez pracę nad tą olimpiadą jesteście w stanie jeszcze bardziej geografię polubić. Wszystko, co się tyczy olimpiady, zawarte jest w jej regulaminie. Dzisiaj nie chcę Was nim zamęczać. Nie ma jeszcze regulaminu na przyszły rok szkolny. Co roku wygląda on bardzo podobnie. Ja chcę Wam dzisiaj głównie opowiedzieć, jak wygląda sam początek przygotowań do olimpiady, więc zawody pierwszego stopnia to są zawody szkolne. Na zawodach pierwszego stopnia to nauczyciele w Waszej szkole będą sprawdzać, kto do olimpiady się nadaje. Może taki nauczyciel zrobić etap polegający na sprawdzeniu wiedzy i umiejętności, a później dopuszczać ucznia do kolejnego etapu, czyli pisania pracy.
W wielu szkołach wygląda to w taki sposób, że wcale nie robi się testów dla uczniów, tylko uczeń, który wyraża taką chęć przez nauczyciela, jest dopuszczony do tego kolejnego etapu, o którym dzisiaj chcę Wam opowiedzieć. Co ja tu pokazuję? To jest rzut ekranu na pracę ubiegłoroczną mojej uczennicy Amelki, którą pozdrawiam, która pisała o energii wiatru w swojej gminie. Chcę, żebyście z daleka popatrzyli na strukturę jej pracy. Ona wygląda jak taki porządny referat i na tym polega napisanie pracy. Najpierw przystąpiła do opisania gminy, opisania jej warunków, opisania jej demografii, po czym zajęła się dokładnie przedstawieniem, jak struktura energetyczna w jej gminie wygląda. Popatrzcie, zrobiła swoje zdjęcia, zrobiła mapę, zaproponowała, w jaki sposób ta energia odnawialna w jej gminie powinna jeszcze się rozwijać. Oczywiście, że jak patrzycie na to, to powiecie, że jest to bardzo dużo pracy i jest to prawda. Ja swoich uczniów za ten etap nagradzam oczywiście oceną, podnoszę też ocenę roczną. Jestem z nich bardzo dumna, kiedy tą pracę dokonują. Ale co dalej, kiedy napiszę taką pracę? Tu jeszcze chcę Wam pokazać, że więcej takich przykładowych prac na stronie Olimpiady Geograficznej w zakładce zadania możecie sobie otworzyć i popatrzeć, jak to powinno wyglądać. Taką pracę po napisaniu ocenia komisja szkolna i jeśli praca uzyska 75% możliwych punktów do zdobycia, to jest kwalifikowana do zawodów drugiego stopnia, do zawodów tych okręgowych, o których opowiem za chwilę. W całym tym regulaminie, który już jak zaczniecie pracę pisać, dobrze jest przeczytać, jest dla Was wiele podpowiedzi. Popatrzcie, to są bardzo szczegółowe przepisy, jak powinna wyglądać taka praca. To, co dzisiaj Was interesuje, że praca nie może przekraczać 15 stron czystego tekstu, więc też nie może uczeń przesadzić, dochodzić do jakichś niesamowitych objętości. To jest maksimum. Równie dobrze praca na 7 czy 8 stron tekstu, a jak dojdą do tego zdjęcia, oczywiście będzie więcej, będzie taką formą wystarczającą. Czemu o tym mówię przed wakacjami? W czerwcu każdego roku rozpoczynają się publikacja tematów na ten pierwszy etap i czas na Waszą decyzję, że bierzecie w tej olimpiadzie, jest aż do 30 września. Do tej daty Wasz nauczyciel geografii musi zgłosić Was do olimpiady. Wtedy macie jeszcze cały miesiąc, aby do 30 października Wasz nauczyciel wysłał taką gotową pracę.
Po czym 15 listopada następuje ogłoszenie wyników zawodów pierwszego stopnia przez komisje szkolne i wtedy praca idzie do kolejnego etapu, gdzie właśnie musi uzyskać te 75% punktów. Czyli podsumowując, czas do napisania pracy macie do końca października, więc wcale nie namawiam Was, że musicie to robić w okresie wakacyjnym. Chcę od razu przedstawić dalsze terminy, bo co roku niestety spotykamy się z takim problemem, że kolejny etap zawodów nie wszystkim uczniom pasuje. Zwróćcie uwagę, 20 do 20 grudnia dowiecie się, kto do kolejnego etapu jest zaklasyfikowany, po czym 8 i 9 lutego następuje część okręgowa zawodów drugiego stopnia. Jest to sobota i niedziela. Dlaczego mówię, że nie wszystkim pasuje? Co roku jest ten problem, że ten termin wypada w trakcie ferii któregoś z województw i dlatego jak będziecie planować start w olimpiadzie, weźcie też pod uwagę swoje plany feryjne, żeby się tak nie zdarzyło, że się zakwalifikujecie, a na olimpiadę później nie będziecie mogli dotrzeć. No to jedziemy do najciekawszego na dzisiaj, jakie są tegoroczne tematy Olimpiady Geograficznej. Oczywiście na stronie olimpiadageograficzna.edu.pl możecie znaleźć szczegółowe wytyczne do tych tematów. Tematy są różnorodne, przyjemne, podobają mi się. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Pozwólcie, że o każdym kilka słów podpowiedzi Wam dam. Temat A. Charakterystyka krajobrazu starasowanej doliny rzecznej. Ale ktoś, kto weźmie ten temat, musi kochać geografię fizyczną, bez dwóch zdań. I zadaniem ucznia jest wybrać odcinek starasowanej doliny rzecznej. Pamiętacie, w pracy rzeki terasy w wyniku tej erozji dennej, tego szerokiego pogłębiania tych schodków, takich tarasów robiących na brzegu rzeki, to trzeba znaleźć taką rzekę. W moim przypadku jest to łatwe, mieszkając nad Wisłą, ale w wielu rejonach Polski taką terasę rzeczną jesteście w stanie właśnie znaleźć. Popatrzcie, co musicie zrobić. Wydziel i nazwij krajobrazu w obrębie tego odcinka, scharakteryzuj każdy z krajobrazów, opisz formy terenu, budowę geologiczną, wody, roślinność, formy ochrony przyrody, infrastrukturę która jest w tym odcinku rzeki. Wykonaj przekrój poprzeczny przez dolinę. Trzeba go zatem narysować. Będą tu potrzebne mapy, na pewno będziecie musieli dotrzeć do urzędów odpowiednich. Wykonaj niezbędną dokumentację, mapy, wykresy, tabele, fotografie. I na koniec zawsze macie coś, co jest ogromną podpowiedzią, kryteria, za co będziecie otrzymywać punkty w tym temacie. Temat B. Zagospodarowanie przestrzeni publicznej wybranego osiedla do celów rekreacji. Popatrzcie, dużo przyjemniejszy temat, można tak powiedzieć, dla każdego. Wybierz znany Ci obszar, może to być mała miejscowość albo jedno osiedle. Oczywiście najłatwiej to, na którym mieszkasz, ale wcale nie musi być taka reguła. Dokonaj charakterystyki środowiska geograficznego, czyli piszecie zarówno o przyrodzie, jak i o zabudowie, mieszkańcach. Zilustruj ten obszar materiałem kartograficznym. Fajna praca, może dla kogoś, kto myśli o gospodarce, architekturze, zrobić plan takiego osiedla. Naprawdę czysta przyjemność. Określ liczbę mieszkańców wybranego obszaru. Dokonaj wizji lokalnej wybranego obszaru. Oceń, jak duża jego część jest dostępna publicznie. Rozważ dostępność tych miejsc dla osób o ograniczonych możliwościach poruszania się. W pogodne dni dokonaj obserwacji wybranego obszaru. Piękne tu zdjęcia możecie porobić. Na podstawie swoich obserwacji, rozmów z mieszkańcami, można tu, zobaczcie, jakąś ankietę przeprowadzić. Zaproponuj możliwe do realizacji inwestycje i działania. No niech Was poniesie wyobraźnia. Może chcecie zaproponować obszar edukacyjny, rekreacyjny, siłownię, park, nasadzenie drzew. Tyle w tej przestrzeni miejskiej, osiedlowej można przecież zmienić. No i znowu mamy kryteria, co w tej pracy będzie przede wszystkim oceniane. Temat C. Uwarunkowania i możliwości rozwoju turystyki na wybranym obszarze. Znowu taki temat dla każdego. Wybierz część obszaru miasta lub gminy w Polsce, które może stać się miejscem rozwoju turystyki. Jakby było świetnie, jakbyście znaleźli coś, co jest niedoceniane. Zidentyfikuj uwarunkowania, które mogą być walorami turystycznymi. Cechy przyrodnicze, antropogeniczne, tak? Czyli trzeba dokładnie opisać. Zaproponuj adekwatną infrastrukturę. Może brakuje tam noclegów, transportu, ścieżki rowerowej. Scharakteryzuj optymalne wykorzystanie turystyczne obszaru. Opisz, jakie są szanse na sukces tej propozycji. Wykonaj dokumentację, mapę, zdjęcia, gdzie byś coś postawił, przebudował, żeby to był teren atrakcyjny turystycznie. Znowu świetny temat dla Waszej wyobraźni.
I temat D. Ścieżki edukacyjne jako sposób upowszechniania wiedzy o glebach, niewidocznym elemencie środowiska. Ha! Słuchajcie, znam osobiście twórców tego tematu, profesorów z mojego wydziału i Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, wielkich pasjonatów gleby, którzy bardzo troszczą się o to, żeby ta edukacja o glebach była ważnym elementem. I tutaj stąd trzeba wybrać przyrodniczą ścieżkę edukacyjną. Bardzo ciekawe, że dzięki temu możecie też poznać, takich ścieżek jest na pewno mnóstwo w Waszych województwach, scharakteryzować ją, po czym wybrać najlepsze miejsce lokalizacji informacji o glebach, stworzyć projekt posteru planszy informującej o specyfice gleb, wykonać dokumentację graficzną. No, zapewne nie wiem, czy tu jest to napisane. Takim super elementem byłoby tu zrobić odkrywkę glebową, sfotografować ją, opisać dokładnie gleby. Zawsze ci profesorowie zwracają uwagę, że bardzo niedoceniona, a bardzo powszechną gleba w Polsce to jest gleba płowa, więc też super, jakbyście ją gdzieś tam znaleźli. Czyli wcale proszę się nie bać tutaj tych gleb. Po dokonaniu takiej analizy, jakie w tym terenie są gleby, dużo też chodzi o to, żebyście potrafili pod względem właśnie tych gleb rozpromować ten teren i dokonać właśnie takiego posteru informacji, żeby ludzie o glebach więcej wiedzieli. No i co? Myślę, że porównując do zeszłych lat, naprawdę te tematy wyglądają interesująco. Ja życzę Wam powodzenia, trzymam kciuki, można zadawać mi pod tym filmem pytania, jeśli jesteście zainteresowani startem w Olimpiadzie Geograficznej. Nawet jeśli Wasz nauczyciel nic o tym nie mówił, to śmiało podchodźcie, mówcie, ja chcę napisać pracę na Olimpiadę Geograficzną, na pewno nauczyciel Wam to umożliwi. Piszcie mi też w komentarzach, który temat wybieracie. Jestem bardzo ciekawa. Trzymam za Was kciuki.